Cześć wszystkim, tu Magda. Nie wiem, czy jeszcze wszyscy wiecie, ale Cantu, marka Cantu pojawiła się w Rossmannie. Moim zdaniem jest to ogromny krok milowy, jeśli chodzi o nasz świat kręconowłosych. No bo kto by pomyślał jeszcze pięć lat temu, że Cantu, marka amerykańska, będzie tak łatwo dostępna w Polsce. Bo ja się w ogóle nie spodziewałam tego i się bardzo z tego cieszę. Wiem, że wiele z Was zastanawia się, co może kupić w Rossmannie właśnie z marki Cantu, więc pomyślałam, że nagram taki film, gdzie omówię te produkty i podpowiem, co dla kogo może być dobre i jakie jest moje doświadczenie z konkretnymi tymi kosmetykami. Mam nadzieję, że Wam to pomoże w wyborze, a w razie czego zawsze możecie pytać na dole, ja postaram się podpowiedzieć. Jeszcze tylko dodam, że po tym odcinku pojawi się film z myciem jedną marką, z marką Cantu, gdzie pokazuję, jak moje włosy wyglądają po użyciu tylko kosmetyków z marki Cantu. Chciałam użyć te produkty, które pojawią się w Rossmannie, ale nie zauważyłam, że jeden kosmetyk, który użyłam, czyli Co-Wash, go akurat w Rossmannie nie będzie, ale jest dostępny online, więc też dzisiaj o nim kilka słów powiem. Ale zacznę od tego, że w Rossmannie znajdziemy już teraz, bo w większości Rossmannów już jest Cantu na półkach, znajdziemy siedem produktów. Jest to seria kosmetyków ta klasyczna, Shea Butter, bo jeszcze Cantu ma oczywiście grapeseed, awokado, teraz Jamaican Castor Oil się pojawił, ale jest to ta klasyczna seria kosmetyków, która wydaje mi się, że też w marce Cantu pojawiła się jako pierwsza. I może zacznę od początku, czyli od tego, jak myjemy włosy. I zacznę od szamponu. Ja go mam tutaj. Jest to Cleansing Cream Shampoo. Jeśli chodzi o ten szampon, on kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jego pojemność to jest czterysta mililitrów, więc sporo. Jeśli chodzi o skład, to, to nie jest ani rypacz, ani łagodny szampon, jest to taka średnia moc działania. Mamy tutaj mocniejszy detergent, ale nie jest to S L S i mamy też łagodny, jest to kokamidopropylbetainę. Więc powiedziałabym, że działanie tego szamponu jest takie pośrednie. Ani to rypacz, ani łagodny szampon. Też jeśli macie uczulenie na kokamidopropylbetainę, no to ten szampon nie będzie dla Was. Ja akurat nie mam z tym problemu, więc dla mnie był ok. Jeśli chodzi o działanie, zrobił to, co miał, czyli domył, dobrze oczyścił, ale nie miałam takiego poczucia nadmiernego oczyszczenia. Wręcz powiedziałabym, że tutaj odczułam takie działanie takiego nawilżenia nawet, ale no trzeba pamiętać to, że jednak tutaj w składzie jest taki mocniejszy detergent. I cóż, i oczywiście jeśli chodzi o moc działania szamponu, to wszystko zależy od Waszej skóry głowy. Jeśli Wasza skóra głowy nie lubi nadmiernego oczyszczenia, takiego mocniejszego, no to po prostu ten szampon może być dobry raz na jakiś czas. Są też skóry głowy, które lubią średnią moc działania i lubią używać takie szampony co mycie.
Tu wszystko zależy od Waszej skóry głowy oczywiście. Ja oceniam ten produkt jako bardzo przyjemny w użytkowaniu. Też muszę dodać, że on pięknie pachnie kokosem i zarówno jak te wszystkie inne produkty pachną pięknie kokosem, a ja uwielbiam kokos, więc dla mnie to tym bardziej jest super. A też muszę dodać, że w składzie nie ma kokosa, jeśli czyjeś włosy nie lubią, na przykład moje włosy za bardzo nie przepadają za kokosem, a ten szampon, mimo że pachnie kokosem, to w składzie jego nie ma. I teraz idąc po kolei według mycia, to powiem Wam o Complete Conditioning Co-Wash. Jest to odżywka do mycia, nie ma jej w Rossmannie, ale mówię o niej tylko dlatego, że użyłam ją podczas mycia jedną marką i nie zauważyłam, że tego produktu nie będzie w Rossmannie. No ten co-wash jest polecany zarówno dla fal, dla kręconych włosów. To jest odżywka do mycia pechowa, ja ją bardzo lubię używać właśnie podczas mycia z szamponem o średnim działaniu lub podczas mycia z szamponem z S L S, czyli rypaczem. Bardzo dobrze mi się sprawdza, świetnie mi się rozczesuje na nie włosy. Wiele osób ją lubi. Naprawdę, jeśli będziecie mieli możliwość zakupienia tego produktu online, jest dostępna w wielu sklepach internetowych, to naprawdę polecam. Jeśli chodzi o cenę, ona kosztuje około trzydzieści osiem złotych, tak do czterdziestu złotych waha się cena i mamy tutaj dwieście osiemdziesiąt trzy gramów, pojemność jest duża. W ogóle jeśli chodzi o markę Cantu, to oni tutaj naprawdę robią spore pojemności tych kosmetyków. Ja bardzo lubię ten produkt. Już kiedyś zdenkowałam tą jedną odżywkę, teraz kupiłam drugą właśnie do filmu, do mycia z jedną marką, ale no ja bardzo lubię tego co-washa. Dobra, lecimy dalej. Kolejny produkt to jest Cantu Hydrating Cream Conditioner. Jest to odżywka i ona kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ma czterysta mililitrów pojemności. Ta odżywka jest emolientowa, czysto. Nie ma ani humektantów, ani protein. Mamy tutaj jeden taki składnik tajemniczy, jest prawie pod koniec składu, ale jednak jest. Jest to izododekane. Jest to składnik, który jest pochodną ropy naftowej i tutaj jeśli chodzi o te, tego typu składniki, to nie każdy lubi je nakładać na włosy. Jeśli chodzi o mnie, ja nie widzę nic złego, jeśli chodzi o wygląd moich włosów po użyciu, po użyciu tej odżywki. Ja w ogóle bardzo lubię te odżywki, bo one są takie bogate, treściwe, dość gęste i są idealnym emolientem dla moich włosów i ten składnik mi nie przeszkadza. Nie widzę jakiegoś takiego nadmiernego obciążenia, mm, jakiegoś przetłuszczenia, absolutnie nie. Oczywiście jeśli macie włosy takie cieńsze, falowane, tutaj uważajcie z ilością nakładanej tej odżywki. Jeśli macie skłonność do obciążenia, to nakładajcie od ucha w dół, bo naprawdę ona jest dość bogata. Dla moich włosów jest ok, ja mam takie dość grubsze włosy, też one są kręcone, one są z natury suche, więc tego typu odżywka jest ekstra. Natomiast przeczulam osoby, które mają cieńsze włosy, właśnie fale, takie skłonne do obciążenia. No i też tutaj mówię, że jest ten składnik, jeśli Nie robi na Was on żadnego wrażenia, jeśli Wasze włosy też nie mają nic przeciwko, to no ta odżywka jest też bardzo dobra. Kolejny produkt, czyli totalny klasyk kręconowłosych. Jest to taki, mogłabym powiedzieć, jeden z podstawowych produktów, które się poleca na początku świadomej pielęgnacji. Jest to oczywiście Cantu Moisturizing Curl Activator Cream, czyli nasz słynny Cantu Aktywator. Jest to klasyczny, klasyczna odżywka bez spłukiwania. Ona kosztuje czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i tu mamy trzysta pięćdziesiąt pięć mililitrów pojemności. Jest przeogromnie wydajna, zwłaszcza jeśli chodzi o cieńsze włosy, fale. Ja tak lubię dość sporo sobie jej nałożyć, ale to chodzi o moją gęstość włosów i o to, że po prostu moje włosy piją takie produkty, ale wiele osób po prostu używa bardzo małą ilość tego produktu i przez to wystarcza na bardzo długo, więc nawet warto sobie kupić na spółkę z koleżanką tą odżywkę, bo no jest przeogromnie wydajna. I tak jak mówię, odżywki bez spłukiwania są świetne przed stylizatorem. Jeśli macie do czynienia z takim większym puchem, chcecie dociążyć bardziej włosy, jeśli wasze włosy są ciągle sklejone stylizatorem, właśnie na przykład żelem, to odżywka bez spłukiwania będzie świetna tuż przed nałożeniem stylizatora. Ale odsyłam Was do mojego filmu z Cantu Aktywatorem. Tam porównuję zresztą trzy Cantu Aktywatory. No ale tak jak mówię, tutaj to jest taki totalny, totalny klasyk. Uwielbiam go i myślę, że każda osoba, która siedzi w naszym kręconowłosym świecie, słyszała o aktywatorze. I sprawdza się on tak naprawdę przy falach, przy kręconych włosach, przy włosach afro, śmiało. Jest to naprawdę chyba jeden z takich bardziej uniwersalnych produktów. Oczywiście kombinujcie z ilością. Też na wielu włosach sprawdza się wczesanie takiej odżywki bez spłukiwania, a potem wygniecenie włosów. Jeśli miałabym wybrać jeden produkt, który poleciłabym Wam kupić w Rossmannie na początek, na przykład jeśli jesteście na początku Waszej drogi albo jesteście już w świadomej pielęgnacji, ale jeszcze nie mieliście nic z Cantu, no to myślę, że aktywator to jest świetny jako taki pierwszy produkt do wypróbowania. Kolejny produkt, Cantu Leave-In Conditioning Repair Cream, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czterysta pięćdziesiąt trzy gramy. Jest to odżywka do włosów bez spłukiwania, ale ja Wam przyznam, że nigdy jeszcze jej nie używałam. Tak naprawdę aktywator nazywa się aktywatorem skrętu. Tu mamy odżywkę bez spłukiwania, ale powiem Wam, że jednak aktywator pod względem składu jest bezpieczniejszy i mimo tego, że jest bardzo bogaty składowo, mówię oczywiście o tym, to nie ma żadnych takich składników, które mogłyby bardziej obciążyć, czyli na przykład jakieś silikony.
Bo jeśli chodzi o tą odżywkę bez spłukiwania, tutaj Leave-In, to tutaj już mamy silikony. I myślę, że ona jako odżywka bez spłukiwania byłaby dobra do na przykład włosów afro albo włosów, no jeszcze może trzy B, trzy C, ale jeśli chodzi o falę i na przykład typ włosa trzy A, to już raczej bym nie próbowała, albo jeśli bym wypróbowała, to w bardzo, bardzo małej ilości, bo tutaj oprócz bogatego składu i różnych wyciągów i olei, jednak jest jeszcze kilka silikonów. Tutaj ponownie mamy skład pechowy, ale tak jak mówię, już jest bardziej obciążający niż aktywator. Myślę, że na tą odżywkę bez spłukiwania również i u mnie przyjdzie czas, jeśli chodzi o testy, no ale póki co mam moje aktywatory i jakoś tak mnie to nie kusi. No nie wiem, no nie wiem, może jak będę miała okazję, to wypróbuję tą odżywkę, ale tak jak mówię, tutaj warto z nią uważać. Jeśli chodzi o odżywkę bez spłukiwania, to raczej wybrałabym aktywator, zdecydowanie, bo jest sprawdzony już przez wiele, wiele osób. Kolejny produkt jest to krem do stylizacji włosów Define and Shine Custard. Ja tu mam ten krem do stylizacji i użyłam go również do mycia jedną marką i on kosztuje trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za trzysta czterdzieści gramów pojemności. Jeśli chodzi o ten krem, to on na pewno jest polecany przy kręconych włosach, tylko trzeba nakładać dość sporą ilość. To znaczy, oczywiście tutaj jest ważna objętość, długość włosów i tak dalej. Pamiętajcie, że jeśli za pierwszym razem nałożycie za mało, to wtedy dokładajcie więcej podczas kolejnej stylizacji. Tak samo jeśli przesadzicie z ilością, to następnym razem dajcie mniejszą ilość, zwłaszcza jeśli nie macie doświadczenia w nakładaniu stylizatorów jakichkolwiek, jeśli ten produkt jest waszym pierwszym stylizatorem. Niestety nie wiem, jak ten produkt sprawdza się na falach, ale jeśli chodzi o moje kręcone włosy i wiem też, że są inne dziewczyny, które bardzo lubią efekt po nim, to no ja jestem bardzo zadowolona. Oczywiście po stylizacji mogą pojawić się sucharki, ale sucharki to są takie, takie po prostu zbite, kręcone pasma, które wyglądają jak mokre i są dość suche, ale gdy wygnieciemy je suchymi dłońmi albo dłońmi z olejkiem, to powinny się zmiękczyć, powinna się od razu powiększyć objętość włosów i tak dalej. Ja lubię ten krem dlatego, że on fajnie wydobywa mój skręt, ale również też właśnie jest ciekawa objętość. Tutaj skład jest pechowy, wysoko w składzie mamy humektanty, więc też to trzeba wziąć pod uwagę, że używany co mycie może zacząć puszyć włosy, może włosy przenawilżyć, ale używany raz na jakiś czas albo co kilka myć, ale tutaj oczywiście musicie testować na swoich włosach, może naprawdę fajnie się sprawdzić. Ja też na Instagramie Wam pokazywałam raz efekty po użyciu tego kremu, to Wam tutaj wkleję zdjęcie albo screena z Instagrama, żebyście zobaczyli, jakie miałam efekty po tym kremie. No oczywiście też pamiętajcie, że włos włosowi nierówny, czasami może minąć czas, zanim znajdziecie Wasz ulubiony stylizator, ale akurat Ten krem naprawdę darzę sporą sympatią. I zostały nam jeszcze dwa produkty i nie mam tych dwóch produktów ze sobą. Pierwszy to jest Cantu Coconut Curling Cream i on kosztuje czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i ma trzysta czterdzieści gramów pojemności. I tutaj, jak sama nazwa wskazuje, w tym kremie jest kokos. Wprawdzie nie jest on wysoko w składzie, ale pamiętajcie też o tym, że jeśli chodzi o skład tego kremu, to on też jest dość bogaty i treściwy. On może się sprawdzić zwłaszcza przy włosach afro. Jeśli chodzi o fale, o kręcone włosy. Ewentualnie kręcone włosy może jakoś podkreślić, ale to nie jest krem typu takiego mocniejszego utrwalenia, jak na przykład ten krem. Ten krem to jest typowo, powiedziałabym, że ten produkt jest typowo właśnie dla włosów afro, żeby je takie, tak wiecie, na maksa dociążyć, bo one tym bardziej potrzebują takich bogatszych, treściwszych konsystencji, a właśnie ten krem jest po to. Ja szybciej bym ten krem użyła jako odżywkę bez spłukiwania, ale ona jest też taka dość bogata i treściwa, o wiele bardziej niż aktywator, mimo że tutaj nie ma silikonów. Ale jeśli chodzi o użycie jako stylizator tego kremu, to wiem, że on po prostu by mi jakoś tak mocno tych włosów nie utrwalił. Tuż po wodzie mamy od razu emolient, mamy olej rzepakowy, glicerynę, emulgator i mamy zapach i potem mamy resztę różnych składników. Mamy masło shea, też tam jest olej kokosowy właśnie i też widzę, że mamy petrolatum, czyli to jest wazelina. To też jest bardzo obciążający składnik i nie każde włosy będą go lubiły, więc tym bardziej ten krem według mnie najlepiej sprawdziłby się właśnie na takim bardzo mocnym skręcie, czyli właśnie na, na przykład na włosach typu afro, a ewentualnie trzy C, ale no naprawdę może bardzo obciążać i tutaj przeczulam. I ostatni produkt, czyli mgiełka do podkreślenia skrętu włosów, kosztuje czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za trzysta pięćdziesiąt pięć mililitrów pojemności. Tą mgiełkę możemy użyć jako mgiełkę do reanimacji włosów, czyli no, tutaj nawet jest napisane next day, czyli następnego dnia rano wstajemy, nasze loki albo skręt może być powykrzywiany, więc spryskujemy sobie mgiełką te włosy, albo czekamy, aż wyschnie naturalnie sama, albo dyfuzorem podsuszamy. I ona, jeśli chodzi o skład, mamy głównie glicerynę, mamy też masło shea po zapachu. Jest to taka lekka mgiełka, powiedziałabym. Ja chyba jeszcze jej nie używałam, wiecie? Musiałabym zobaczyć, czy mam ją w domu. Wydaje mi się, że nie. Ale jak chcecie, to mogę zrobić jakiś test na żywo, to możemy sobie razem sprawdzić, jak się sprawdzi w naszych włosach. Też jeśli chodzi o tą mgiełkę. Ona też będzie dobra, jeśli chcecie delikatnie podkreślić Wasz skręt włosów. Czyli na przykład jeśli umyjecie włosy, zmyjecie maskę, nie chcecie nałożyć żadnego żelu, odżywki bez płukiwania, tylko sobie delikatnie spryskać włosy właśnie tą mgiełką. W składzie tej mgiełki mamy też sól kwasu siarkowego i magnezu.
Jeśli chodzi o tego typu składnik dodawany do takiej mgiełki, to ten składnik przede wszystkim ma dać objętości włosom, ma zapobiec przetłuszczaniu się włosów, czyli jakby wchłonięciu sebum. Ale przy tym też taki składnik może dodatkowo przesuszyć włosy. Oczywiście przesuszy te włosy, jeśli będziecie używać tą mgiełkę w nadmiarze, więc o tym trzeba pamiętać, ale to mówię, no musiałabym też sama przetestować ten produkt i ocenić, czy faktycznie widzę to przesuszenie, na przykład po wysuszeniu włosów, bo tego niestety nie jestem w stanie Wam powiedzieć. Słuchajcie, to by było na tyle. Ja się ogromnie cieszę, że Cantu weszło do Rossmanna. Naprawdę według mnie jest to ogromny przeskok, jest coraz łatwiej dostać, można coraz łatwiej dostać takie fajne kosmetyki do włosów kręconych. Kiedyś by to nie było do pomyślenia. Mam nadzieję, że niedługo będę mogła nagrać kolejny taki film, kiedy marka Cantu zdecyduje się wprowadzić więcej produktów do Rossmanna. No zobaczymy, ale na razie cieszymy się z tego, co jest. Ja oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama, na moją grupę Gwardia Curly Madeleine i oczywiście jeśli macie jakieś pytania, to piszcie śmiało na dole. Trzymajcie się, pa pa!